Siemaneczko, chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku, który się zbliża. Yy, jakby wesołego roku, waszych plan, życiówek nowych. Przepraszam z, z takim opóźnieniem, ale po prostu lekko miałem na głowie, lekko tam po prostu nie miałem czasu po prostu na montaż i od stycznia wla-, jakby wlatują trzy ostatnie materiały, albo cztery jakie były i potem jest chwila przerwa, bo jak się dowiecie na ostatnim odcinku albo jak widzieliście na, na przykład na mm, Reelsie tam jakby na rolce ode mnie, no walła mi wędka po prostu. Wędka nie, nie, przyciąż-, nie przeciążona walła mi. Reklamacja została odrzu-, odrzucona, ale mam filmik, bo wtedy nagrywałem film na kanał, że mm, wędka mi strzelała, więc w ogóle to z kanałem będzie. Kanał będzie, mm, na, po prostu na sto procent będzie, tylko no nie połowie. O, tam za mną są moje, moje legendarne przynęty. I zobaczymy co, jak dalej z kanałem. Bez wędki z kanałem nie ruszę. Ale jeszcze raz wam życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku, no, nowych kurde życiówek, yy, planów, na przykład, nie wiem, mm, no i, no i jeszcze udanych marzeń, więc jeszcze raz dziękuję te osoby, które obserwują, dziękuję wszystkim osobom obserwującym. Spełniłem sobie trochę marzenie moje, więc dziękuję mm, wam po prostu, że jakby się po prostu kreuje jaka taka po prostu malutka, po prostu yy, jak, jakby taki youtuber po prostu mniejszy wędkarski spełnił swoje marzenia i mam nadzieję, że w przyszłym roku będą lepsze życiówki, będzie więcej takich po prostu kolabów, po prostu będą w przyszłym roku kolaby, może się uda jakimś większym twórcom, więc trzymam kciuki, że wszystko będzie dobrze i dziękuję wam jeszcze raz za to, że byliście ze mną w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, więc dziękuję wam wszystko, co dla mnie też robiliście, jakby za te po prostu komentarze śmieszne, więc dziękuję wam wszystkim jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc siemano, piu!